A czy idziemy?
Raz, dwa, raz, ojej. I można się obracać. Oddaję. A muzyka przyspieszy. Taniec bardzo prosty, który może być też bardzo trudnym, zależnie jak się na to spojrzy. Nazywa się Skołkany i po prostu ma tylko jeden krok i cały czas przyspieszamy ten taniec, żeby było śmiesznie, żebyśmy nie dali rady, żebyśmy się powywalali i pośmiali. I chodzi o to, żeby skoczyć dwa razy na jednej nodze. I albo można to robić tak, pam, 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 albo podprowadzić jakby pod taką trochę naukę tego kroku poleczki tak zwanego zmiennego, czyli ja mówię, jak dzieci na łące skaczą, po prostu taka sielanka, czyli ten kroczek, nie? Raz i dwa. I bo to też jest krok, podskok, krok, podskok, czyli można krok, podskok, krok, podskok. Ale to już tak bardziej dydaktycznie. Natomiast sam skołkany, no to na jedną nogę, na drugą nogę, żeby tym bardziej się zmęczyć i po prostu mieć dosyć. Natomiast jeżeli od razu macie dosyć, no to mówię, że można tak. I idziemy po kole, a muzyka będzie przyspieszać. Umówmy się wszyscy, że zaczynamy od prawej nogi. W parze wiadomo, jak tańczymy w parze, no to partner właściwie daje tam sygnał ciałem. Raczej nie ma tak, że partner mówi, wiesz, no to ty od lewej, a ja od prawej, nie? Tylko gdzieś tam wchodzimy w ten wspólny puls, partnerka dostosowuje się do partnera. W kole tego tańca się nie tańczy, ale jak już tańczycie z dziećmi, to przy tym przenoszeniu ciężaru ciała fajnie by było się umówić jednak, żeby zaczynać od tej samej nogi. Czyli zaczynamy od prawej. <clears throat>
Dwa razy na jednej, dwa razy na drugiej.
Tak. Prawa, prawa, lewa, lewa. I tak w kółko cały czas. Wolniej. I przyspieszamy, mówisz. Cały czas przyspieszasz.
Jeszcze przyspieszamy!